Cześć kochani, tu Agnieszka. Dzisiaj o 5 największych trendach na lato 2025. Także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was do oglądania dalej. Co jest najbardziej popularne, czego jest najwięcej i co w jakimś tam stopniu może też jest zaskakujące, o tym będę dzisiaj mówiła. Zostawcie proszę kciuk w górę, jeżeli ten film będzie dla Was fajny, zrelaksujecie się, czegoś się dowiecie, miło spędzicie czas. Możecie również subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I z założenia ma być 5 trendów, ale wiecie, jak to ze mną bywa, jak się rozgadam, to przeskoczę jeszcze na coś i dygresja i tak dalej, i tak dalej, więc zobaczymy, <laughs> ile tego wyjdzie w praktyce. Ale zaczynamy, słuchajcie. I jeżeli chodzi o taki najbardziej ewidentny, najmocniej widoczny trend, który mogłam zaobserwować i myślę, że Wy również razem ze mną, chodząc i przeglądając dla Was kolekcję różnych sieciówek, to jest dekolt halter. To jest niekwestionowany król trendów na lato 2025. Po prostu dekolt halter. I tutaj zaraz będziemy też mówić o różnych tendencjach, nawet takich ogólnikowych i tak dalej, ale ten jeden drobny detal. W ogóle mamy taki fokus na górną część sylwetki, tak bym powiedziała, w tym sezonie i tutaj się więcej ciekawych rzeczy moim zdaniem dzieje w trendach, w modzie. No i właśnie ten dekolt halter. Na czym polega dekolt halter? Generalnie jest to dekolt, który zasłania nam tutaj przeważnie, bo on występuje w różnych wydaniach. Najczęściej zasłania nam tutaj biust, a odsłania ramiona. Często, najczęściej jest to forma po prostu taka trapezowata. I może być czy dekolt halter właśnie taki zabudowany aż pod szyję, taki trapez. Może być dekolt halter niższy, z jakimiś sznurkami, ale tutaj też robi się jakiś tam trapezik. Może być dekolt halter, który znowu mamy tutaj trapez, a tutaj głęboki dekolt woda, czy głębszy dekolt, trójkątny i tak dalej, ale wszystko właśnie, co się wiąże na karku, zachodzi nam na szyję i odsłania ramiona, to jest ten typ dekoltu. To jest największy trend, jego możemy zobaczyć przy sukienkach, bluzkach, no tak, no przy koszulach to raczej nie, ale przy właśnie topach, bluzkach, sukienkach, tych górnych częściach garderoby, ten dekolt halter pojawia się po prostu, jest go tyle, jest go po kokardy w bardzo różnych wydaniach, czy właśnie w stylu jakimś boho chic, czy rustykalnym, czy takim 2000, lata 2000 zresztą. To jest motyw bardzo popularny właśnie w latach 2000. To był jeden z modniejszych dekoltów właśnie wtedy również, ale w takich właśnie stylizowanych na te młodzieżowe z lat 2000. No po prostu w każdym możliwym wydaniu, czy w eleganckim, czy przy sukienkach z tym dekoltem woda, czy też po prostu przy sukienkach satynowych, najmodniejszych, eleganckich, takich imprezowych i tak dalej, ten dekolt halter jest. I jeżeli chodzi o ten dekolt, to tutaj takie malutkie tipiki <laughs> stylizacyjne, malutkie tipiki stylizacyjne. To jest typ dekoltu, który fajnie Będzie grał z sylwetką czy odwróconego trójkąta, czy z sylwetką kolumny, bo on po prostu tnie nasz dekolt, tak jakby jest cięty w ten sposób i jakby ta jego szerokość jest po prostu rozbita. To najprościej w ten sposób powiedzieć. Jest tak jakby, jak mamy skosy, jak mamy jakieś właśnie takie asymetryczne rzeczy, to tutaj coś się więcej dzieje i zawsze ta linia prosta jest rozbita. Także to jest jedna rzecz. To jest też dekolt, który dodaje obfitości naszemu biustowi, więc zależy, co chcecie uzyskać. Jeżeli chcecie powiększyć sobie <laughs> optycznie biust, no to dekolt halter. A jeżeli boicie się, że to będzie dla Was zbyt przytłaczające, jeżeli powiększycie biust, no to warto wtedy sięgnąć po może na przykład trójkątny dekolt albo coś takiego. Nie zmienia to faktu, że jest to gigantyczny trend. Gigantyczny trend, także mam nadzieję, że się Wam ten trend podoba. Powiem Wam, że ja w latach 2000 śmigałam zdecydowanie w takich dekoltach, bardzo je lubiłam. W dalszym ciągu patrzę na nie z takim trochę rozrzewnieniem, z taką trochę nostalgią. Są fajne, moim zdaniem są fajne, tylko o, jeszcze jeden tipik. Tylko warto zwrócić też uwagę na to, żeby ubranie, które <laughs> mamy podczepione do tego dekoltu, jakkolwiek to brzmi, po prostu ta rzecz na tym dekolcie halter, żeby samo ubranie nie było za ciężkie, bo już widziałam takie sukienki, już Wam pokazywałam chyba w Zarze nawet, że mamy ciężki materiał, całą ciężką sukienkę, która ma trzymać się właśnie na tym dekolciku halter i od razu Wam mówię, że nie jest to praktyczne, nie jest to fajne, bo on po prostu wtedy się wrzyna, wtedy nas ciągnie za tą szyję. No wyobraźcie sobie, że ciężar całego ciężkiego ubrania mamy właśnie na szyi. Także tu też zwracam Wam na to uwagę. No i jest to też dekolt, który w jakimś tam stopniu odsłania plecy, prawda? Bo on idzie sobie tutaj i mamy górną część, zależy jak jest skrojony, ale tak powiedzmy, że pod łopatki, no to zazwyczaj mamy odsłonięte. Także to jest rzecz numer 1. Druga rzecz, drugi trend to jest taka ogólna tendencja i powiem Wam tak, że jeżeli chodzi o kolory, to mamy tutaj bardzo dużą różnorodność. Wiadomo, że są tendencje wiodące, ale są też takie kolory zaskakujące. Mamy wiodące pastele, mamy zaskakujące na ten sezon ciemne brązy, ale wiecie co? Jak znowu przeglądam kolekcję, to dominującym kolorem jest po prostu biel. Jest po prostu biel i złamana biel. To jest kolor lata, to jest kolor, który niezależnie od sezonu, niezależnie od rocznika będzie po prostu uniwersalny. Był najpopularniejszym kolorem 10 lat temu, 5 lat temu.
Będzie za 5 lat i w tym sezonie również jest. I możemy tutaj mówić, że mamy mocha mousse, przepraszam, mamy butter yellow, czerwienie mamy również. I to wszystko jest, natomiast najwięcej jest bieli. I w każdym wydaniu tak naprawdę, czy właśnie w takim stylu rustykalnym, mamy różne odcienie bieli, też złamane, jaśniejsze, ciemniejsze, cieplejsze, chłodniejsze i tak dalej. Biel moim zdaniem dominuje i tutaj ciężko popełnić błąd tak naprawdę, bo wiadomo, że niech każdy nosi to, co chce, mamy te teorie koloru, mamy te teorie fasonów, które no sama Wam tutaj przytoczyłam, nie? Z tym dekoltem halter. Natomiast wiadomo, nośmy to, co chcemy, ale biel jest takim jednym z łatwiejszych kolorów i ja Wam podam prosty tip w tym momencie, też taki stylizacyjny, który może Wam ułatwi wybranie bieli dla siebie. Jeżeli mamy biel złamaną w ciepłych tonach, to ona będzie pasowała większości typów urody. Czyli jak można to sprawdzić? Czasami jest tak, że widzicie, że to jest kolor na przykład taki wpadający w ekri i już widzicie te takie żółtawe tony, cieplejsze, pomarańczowe czy różowe. Ok, jeżeli nie jesteście pewne, weźcie to ubranie i zemnijcie je w ręce, zobaczcie, jaki kolor jest w cieniach tego ubrania, wtedy będziecie wiedzieć. Ale mamy też biele takie, które niemalże świecą. Oczywiście te w ciepłą stronę, powiedzmy, też potrafią świecić, też potrafią fajnie odbijać światło i to są najlepsze biele, które zawsze sprawią, że będziemy wyglądać po prostu świeżo, na wypoczęte i tak dalej. Ale mamy też te chłodne biele, które w cieniu, jak złożymy to ubranie w dłoni, na przykład zemniemy, mają na przykład fiolet albo błękitny. I to są biele, które lepiej po prostu pasują troszeczkę chłodniejszym karnacjom. Ja wiem, że jest taka tendencja, że osoby mocno opalone z ciemniejszymi karnacjami jakby stawiają na kolory jakieś takie jasne, pastelowe, właśnie takie świecące, żeby podkreślić te karnacje, tę opaleniznę. No i też tak można, oczywiście, to nie jest żaden błąd, ale jednak właśnie takim typom troszkę bardziej, takim cieplejszym, troszkę bardziej cieplejsze biele będą komplementować, że tak powiem, urodę. Dobra, słuchajcie, to był kolor. Jeżeli chodzi, powiedziałam Wam już o halterze, powiedziałam Wam o bieli, no to teraz Wam powiem o tym, o czym już wspominałam kilkukrotnie, styl rustykalny. I tutaj jest tego mnóstwo, znowu. I znowu, jakby w jakichś artykułach, na jakichś filmach można sobie zobaczyć, że tam krzyczą wszyscy boho chic, boho chic, boho chic. I oczywiście znajdziemy te boho chic rzeczy, tutaj wybiegi Chloe z jesieni, teraz z wiosny, to wszystko, że tak powiem, przyszło z tej strony. Oczywiście znajdziemy mnóstwo takich rzeczy, jednak styl rustykalny powiedziałabym, że jest bardziej uniwersalny i jest go więcej, ale co ciekawe też go można wkomponować w takie boho stylizacje. To niezaprzeczalnie, bo samo boho w jakimś tam stopniu opiera się na różnych etnicznych wzorach.
z różnych kultur, nie? I takich właśnie czasami ludowych, trochę indiańskich, choćby frędzle zamszowe i tak dalej, choćby wzory, czy na przykład właśnie jakieś kwiatki, takie wiecie, o co chodzi. Natomiast styl rustykalny to jest znowu zwykle właśnie jasne kolory, naturalne tkaniny, które ciesząc się, można powiedzieć, że się cieszę i myślę, że Wy też, no przede wszystkim opierają się na tych tkaninach, na tych materiałach takich naturalnych i co widać teraz w kolekcjach, że jest dużo więcej dobrych składów i właśnie to jest mocno moim zdaniem powiązane, chociaż nie tylko, ale z tym stylem rustykalnym, czyli wszelkie sukienki. Ja taką sukienkę na przykład kupiłam przy okazji przeglądu Zary. Niektórzy się tam śmiali, że wygląda jak taka duża koszula nocna. Nie wiem, nigdy takiej nie miałam, bo ja nie śpię w takich dużych rzeczach. <laughs> Ale właśnie sukienki wszelkie, właśnie takie lniane, zwiewne, mogą być falbany, hafty, ażury, szydełkowania, wszystko w tych, znaczy może nie wszystko, ale przeważnie w tych jaśniejszych kolorach, czy koszule z jakimiś wiązaniami, sznurkami, to wszystko jest styl rustykalny, podpięty w tym sezonie tak naprawdę pod ten styl boho również, bo boho z tego czerpie. Także styl rustykalny moim zdaniem jest jedną z takich wdzięczniejszych i piękniejszych tendencji, piękniejszych tendencji na ten sezon, jak to zabrzmiało, piękniejszych tendencji na ten sezon, bardziej kobiecych, chociaż w sumie to ubrania nie świadczą o naszej kobiecości, ale takich, wiecie, delikatniejszych, zwiewniejszych i też myślę, że wiele osób może się odnaleźć w tej estetyce. Jest to też styl, który jest bardzo zróżnicowany pod względem sylwetkowym, ale mamy dużo takich fasonów luźniejszych, czy spódnic, czy topów, czy koszul właśnie. I to jest wszystko takie, wiecie, dalej od ciała, gdzie ma to nasze ciało, choćby w ciepłych temperaturach, ma czym oddychać, ma ten przepływ powietrza. No i jest to tendencja zarówno praktyczna, ze względu na to właśnie, na fasony, jak i na materiały, jak i też powiedziałam, że wdzięczna, można ją podpiąć pod dużo innych rzeczy. I takie ubrania w stylu rustykalnym, one świetnie komponują się też w takich stylizacjach kontrastowych, czyli na przykład z cięższymi butami, z jakąś cięższą torebką zamszową i tak dalej. No właśnie, zahaczyłam tutaj o torebki. I jeżeli chodzi o torebki, to największym hitem sezonu, co jest troszkę zaskakujące, bo jakoś genetycznie tego wykończenia ja nie łączę na przykład z latem, są zamszowe torebki. Zamszowe wielkie szopery. Znajdziecie ich teraz wszędzie pełno. Ja nie mówię, że to jest jakby jedyny słuszny trend na ten sezon, absolutnie nie jest, ale zamszowe, duże szoperki w różnych kolorach, jest ich teraz dużo i są takim mocnym uderzeniem trendowym, jakkolwiek to brzmi, co sezon zdarzają się właśnie takie rzeczy, których genetycznie byśmy z daną porą roku nie połączyły, a jednak one są. Co więcej, to są Torby też bardzo praktyczne, bo zwykle są lekkie, zwykle są pojemne, miękkie, wygodne. Jedyne co, no to o zamsz trzeba odpowiednio zadbać, wiadomo, czy go zaimpregnować, czy po prostu jakoś bardziej zwracać uwagę, co robimy z tą torbą, nie rzucać jej byle gdzie, no bo jest to, jakby nie było, skóra zamszowa jest trochę trudniejsza w utrzymaniu niż skóra licowa na przykład, nie? Ale właśnie, dużo skórzanych torebek na przykład w Zarze, czy też w innych sieciówkach, takich większych, wielkoformatowych, w których dużo zmieścimy na ramię, czy z dłuższym paskiem, czy z krótszym, czy w jakiejś formie właśnie miękkiej, ale są też formy takie, wiecie, sztywniejsze. I jeżeli o to chodzi, to tutaj też chciałam Wam zwrócić uwagę, bo powiedziałam o zamszowych torbach, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o trendy torebkowe, to ogólnie dominuje taka tendencja do większych torebek. Dużo jest też na przykład słomkowych torebek, jakichś plecionych, miękkich, bo ja tu powiedziałam o zamszu, ale jest też bardzo dużo torebek właśnie słomkowych, czy takich plecionych, ala szydełkowanych, które też w poprzednich sezonach się pojawiały, także jeżeli chodzi o torby, to torby ogólnie większe, a te najmodniejsze, największy trend są zamszowe. I teraz tak, jeżeli chodzi o zestawianie takich toreb, to ja bym tutaj polecała Wam wybierać może troszkę jaśniejsze kolory albo takie żywsze kolory, które można zestawić z wieloma rzeczami. Niekoniecznie szłabym w czarną stronę, bo czerń sama w sobie już jest ciężka i jeżeli mamy taki zestaw na przykład na sobie jakichś jaśniejszych pasteli i tak dalej, no to może nie muszę tego mówić, bo większość z Was tutaj, która mnie ogląda, jednak ogarnia. To ta torebka może wyglądać po prostu zwyczajnie za ciężko, za jesiennie, za zimowo, tak ni z gruchy, ni z pietruchy. <laughs> Nazwijmy to kolokwialnie w ten sposób. Także to był taki tip ostatni, jeżeli chodzi o temat torebek. I jeszcze ostatnia rzecz w temacie tych 5 największych trendów. Słuchajcie, jednym z największych trendów na ten sezon jest coś, co jest bardzo wybiórcze moim zdaniem, jeżeli chodzi o kobiece ciało, czyli drapowane, przylegające sukienki. No jest to rzecz wybiórcza, jest to rzecz, taka sukienka to nie jest sukienka komplementująca większość sylwetek, to jest sukienka, która podkreśli praktycznie wszystko i trochę mi jest smutno, <laughs> oczywiście ja znajduję inne fasony, które są dla mnie fajne, które są ciekawe, w których się doskonale czuję, ale trochę w ogóle na tej fali mody lat 2000 zauważyłam, że właśnie wróciły takie sukienki, które są kłopotliwe trochę dla sylwetki, które mogą sprawić, że będziemy wyglądały trochę gorzej niż byśmy chciały. I tutaj właśnie wchodzą na scenę w pełnej krasie drapowane sukienki, drapowane, przylegające sukienki z marszczeniami, czy gdzieś tutaj na brzuchu, czy przy dekolcie i tak dalej, ale reszta Bezlitośnie, że tak powiem, eksponująca naszą sylwetkę, czy pośladki, czy plecy, czy ramiona i tak dalej, i tak dalej. No nie zmienia to faktu, że jest to najmocniejszy, chyba najmocniejszy sukienkowy trend na ten sezon. Jeżeli jeszcze nie widziałyście trendów, które nakręciłam chyba jakieś 2 tygodnie temu właśnie odnośnie samych sukienek, tam się więcej rozgaduję, tam jest cały film o sukienkach, wszystkie modne sukienkowe trendy, to zapraszam Was na ten film, będziecie go mieć podlinkowanego na playliście trendy, która będzie w opisie. Natomiast, tak jak powiedziałam, drapowane te sukienki, najczęściej maxi, bądź midi z jakimiś tam rozcięciami, bądź całe takie tuby przylegające. Tak, to moim zdaniem to są sukienki trochę dla odważnych osób, które lubią ciasno, które lubią przyleganie, ale na szczęście, słuchajcie, moda w tym sezonie, to tak na koniec jeszcze powiem, bo ten film nie ma być jakiś wielce długi i chciałam tutaj Wam szybko powiedzieć o tych największych trendach. Na szczęście moda, teraz jak się dzisiaj nawet rano zastanawiałam nad tym, właśnie w tym sezonie wiosenno-letnim jest, ja mam wrażenie, tak bardzo eklektyczna, jak nie była przez wiele, wiele lat, o ile w ogóle kiedykolwiek, bo mamy tak naprawdę wszystko. I nawet się zastanawiałam, żeby nakręcić taki film, muszę się bardzo mocno nad nim zastanowić, co jest modne, a co jest niemodne, bo w tym momencie, jak tak zaczęłam o tym dzisiaj myśleć, to wszystko jest praktycznie w trendach. Mamy lata 2000, 80., 90., 70., 50., 60., no wszystko. Znaczy to może nie jest wszystko, to wymieniłam, ale naprawdę jest do wyboru totalnie do koloru, więc jeżeli te trendy, które Wam tutaj dzisiaj przedstawiłam, kompletnie Wam nie pasują, to znajdziecie mnóstwo, totalne mnóstwo innych po prostu fajnych rzeczy. Moda jest od tego, żeby się nią bawić. Ten film nie powstał po to, żeby Wam powiedzieć, to jest najmodniejsze, macie to nosić, bo wtedy byśmy wszystkie wyglądały po prostu jak z jednej fabryki. Wiadomo, ten film jest taki, wiecie, informacyjny. Jak chcecie skorzystać z danych trendów, spoko. Jak nie chcecie, nie musicie, tak jak mówię, wybór jest taki po prostu. Także mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas, że się Wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie proszę kciuk w górę. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, tak jak powiedziałam na początku filmu. I już się prawie z Wami żegnam. Jeszcze tylko chciałam zaznaczyć na koniec. <laughs> Tak widzicie, taka prywata trochę, że upięłam tą głupią grzywkę, <laughs> która mnie denerwuje i wypada mi tutaj tylko taki jeden kawałek. To zaznaczam jedno, że nie musiałam tak włosów poprawiać, a druga sprawa, obiecałam Wam ostatnio, że wystąpię w czerwonej koszuli. Proszę, C&A, tej, którą ostatnio Wam pokazywałam przy okazji przeglądu C&A, który bardzo pozytywnie zaskoczył nie tylko mnie, ale również Was, co widziałam po komentarzach. Także na tę playlistę przeglądów sieciówek też Was zapraszam. Także daję znać, że dotrzymałam słowa, mam czerwoną koszulę. No i teraz już kończę. Pa!